Właściwie to chyba wyjął kałacha albo coś innego, bo to było, jest fajnie tego, no a tutaj nie bardzo. Pocisnął, przywalił mu raz, był od niego silniejszy, większy. Ten, który został zaatakowany przez tych pięciu, no bo wiadomo, że szans nie miał żadnych. Elo, elo, siema, siema, tu piąty żółw Ninja Ernitello, elo. Siemanko, siemanko, witam was ponownie, moi kochani. Dzisiaj mamy taką aurę lekko zimową, aczkolwiek nadal letnią, bo jest tylko przecież 3 na plusie, ale nie czujemy, że jest jakby na minusie. No bo troszkę wieje, troszkę przygina, więc chyba przyszła zima. Nie czuję, że rymuję. No nieważne. Tak czy inaczej, opowiem wam jedną z ciekawych historii z moich czasów bramkarskich, jak to się mówi. Jak tam sobie stałem, pracowałem, było ciekawie. Były to takie sympatyczne, dosyć mocno czasy, jak miasto się mocno bawiło, przychodziło, tańcowało, dobrze się zabawiało, tak? Ogólnie rzecz biorąc było dosyć, dosyć ciekawie, no ale nie zawsze, nie zawsze, nie zawsze. Czasami było mniej ciekawie. No a historia, którą chcę dzisiaj wam opowiedzieć, może być taka troszkę, no, groźna. W obecnej chwili, jak o tym się rozmawia albo o tym opowiadam, no to wiecie, kwestia względna. Ktoś powie, wymyśla, albo wcale tak nie było. Kto był w tych czasach, kto żył w tych czasach, tak jak ja, ten zapewne no, będzie wiedział, o czym mówię, tak? Bo to były troszeczkę inne czasy, troszeczkę inne lata. Lata 2000, więc zupełnie, zupełnie inne. Stałem sobie w takim sympatycznym klubie. No, już kiedyś o nim wspominałem, bo to był taki klub, w którym stałem przez, no, długie, dobre lata. I był to klub Harlem na ulicy Kolejowej w Warszawie, dokładnie Kolejowa 8/10. W tej chwili to się chyba nazywa Odessa. Tak czy inaczej, no, to kiedyś nazywał się to klub Harlem. Dosyć fajny klub, klub typowo hip-hopowy. Dużo przychodziło młodych dżentelmenów i dużo fajnych dziewcząt, które lubiły oczywiście ten, jak to się mówi, fajny polski hip-hop. No bo przychodziło dużo znanych twarzy w obecnych czasach, już teraz mocno znanych, takich jak choćby Jacek Tede, gorąco pozdrawiam, czy kolega PZ, również serdecznie pozdrawiam, myślę, że mnie pamiętają, kojarzą.
Przychodzili, dawali koncerty, bawili się bardzo dobrze. No, to był taki fajny klub. No wiadomo, że za takimi osobami też przychodziły fajne dziewczyny, tak? Chciały się pobawić, chciały potańczyć, chciały poprzebywać w tym jakże zacnym towarzystwie. Pamiętam jeszcze takiego chłopaka, <laughs> nie wiem, czy kojarzycie w ogóle, ale on się wtedy nazywał, chyba dalej się nazywa, Lerek. Jak dobrze pamiętam, Lerek. I on śpiewał coś takiego: co chcesz tutaj, patrz, to masz tam, tu twój lerałator, nowator, lerła, coś takiego. Przepraszam, nie pamiętam dokładnie, wiecie, tej nuty, ale tak to było. I on też przychodził, przyjeżdżał, no i te dziewczyny za nim też biegały jak szalone. Wszystkie się w nim kochały, no i jak to standardowo w artystach, nie? No bo to normalne, no ale przychodzili też inni. Przychodzili tacy, którzy jakby niewiele mieli wspólnego z tym całym hip-hopem, ale przychodzili dlatego, że te fajne dziewuchy przychodziły. Takie naprawdę wesołe, uśmiechnięte, roztańczone. No i przychodzili do klubu, bo chcieli się też pobawić, liczyli jakby na to, że no czym gorsi są od tych artystów, to oni też się przecież mogą pobawić, też poszaleć, też mogą się powygłupiać, no może się uda coś zarwać, porwać, pobawić, na tej zasadzie, tak? No i przychodzili, bawili się. Raz się udało, raz się nie udało. No różne to takie sytuacje, wiecie, były. Ale pamiętam taką jedną z tamtejszych imprez, kiedy przyszła taka ekipa chłopaków, wiecie, na pozór normalni kolesie. Wbrew pozorom ekipy jak wchodziły, to zazwyczaj ekip się nie wpuszczało, bo to wiadomo, że był problem, tak? Jak przychodziło chłopaków 4, 5, 7, no więc oni tak trochę w inny sposób wchodzili. Najpierw przychodził jeden na czuja, później przychodził drugi z jakąś dziewczyną, która stała tam w kolejce, no bo nie dało rady wejść, no to jakby tutaj wejść? Jak wchodziłeś z dziewczyną, no to tak patrzyło się na bramka, czyli my patrzyliśmy trochę tak z przymrużeniem oka, a no przyszedł z dziewczyną, no to się będzie bawił. Niekoniecznie przyszedł ze swoją dziewczyną, tak? No jakaś stała w kolejce, no to podszedł, zagadał, no i tutaj wchodzą, wchodzimy razem. Wiecie, taka szmyry bajery, gadka, szmatka, że tutaj z koleżanką, że tu byśmy chcieli wejść, no tego, no to wiadomo, niektórym się udawało, niektórym się nie udawało, część już weszła, część nie weszła. No, zdarzyło się tak, że kiedyś weszła dosyć spora ekipa tych dżentelmenów. No i wszystko byłoby dobrze, tak? Wszystko byłoby dobrze, tylko że chłopaki nie do końca rozumieli, na czym polega impreza. A była, jak to wiecie, w klubach zawsze jest jakaś część VIP, część zamknięta. No to w tej zamkniętej artyści, no chłopaki też chcieli się pobawić, chcieli wejść. Nie do końca mogli wejść, bo Wiecie, no nie mieli opasek, nie byli z ekipy, no nie byli po prostu zaproszeni. No tak to czasami jest niestety, że strefa VIP tak zwana jest dla jednych, a nie dla wszystkich. Tak? To tak jak sobie wynajmujesz powiedzmy lożę w klubie, no i chciałbyś spędzić ten czas we własnym gronie, w gronie znajomych, tylko wiadomo, wchodziły tam na zaproszenie też sympatyczne, ładne niewiasty. No i ci panowie, no jak to? Oni się tam bawią, a my co? My nie możemy, nie da rady, no więc spróbowali, wiecie, podbić raz, podbić drugi, trzeci, no nie dawało rady. W końcu poproszono nas o jakby interwencję, tak? No tam jeden z artystów przyszedł i poprosił, mówi, słuchajcie, weźcie, zwróćcie uwagę, bo tutaj wbijają nam się na górę, na VIP-a, my ich tutaj nie chcemy, niekoniecznie chcemy, żeby się bawili, a tu są nasze dziewczyny, no wiecie jak jest, tak? No cóż, no takie ich prawo. Wynajęli sobie to miejsce, tam się bawili. Stanął jeden z chłopaków, żeby przypilnować wejścia, żeby oni mieli dla siebie spokój. Oczywiście impreza dalej się toczyła. Ci, co zrozumieli, że nie mogą wejść, no to nie wchodzili. Ci, którzy nie rozumieli, to mimo wszystko dalej usilnie gdzieś tam kombinowali. Jak się nie dało boczkiem, to od tyłu. Jak nie od tyłu, to tam między nogami. Jak nie dało rady od góry, to się przeczołgiwał, nie? To tak kombinował. No i gdzieś tam jakoś tam się znalazł. Chwila nieuwagi gdzieś tam powiedzmy bramkarza była taka, że no, trzeba było zainterweniować, więc musiał odejść od powiedzmy tego, jak to się mówi, miejsca pilnowania tej strefy. No to ktoś wykorzystał sytuację, ciach, pach, wskoczył. No i później co się stało? No stało się tak, że ów dżentelmen bawił się na górze, bawił się w strefie VIP. Chłopaki wrócili z potańcówki, no bo gdzie inaczej tańczyli, schodzili na parkiet, no to się bawili wszyscy. Wracają do stolika, a tam przy stoliku siedzi ów jegomość i pije ich drinki. No pije ich drinki, sączy jakby ich napoje, a oni się pytają, a kto ty kolego jesteś? Przecież ty tutaj nie jesteś zaproszony, my ciebie tutaj nie znamy, więc no wypadałoby, żebyś sobie po prostu poszedł. No a kolega z racji, że wykorzystał moment i troszkę już wypił za dużo tego alkoholu, no to mu się rozwinęła fantazja emocjonalna, która polegała na tym, że no po prostu kilka użył nieodpowiednich epitetów. No więc doszło do dyskusji, po dyskusji doszło do wymiany, ja bym powiedział, tak zwanych rękoczynów. To, czego nie lubimy, jeżeli goście robią między sobą, zazwyczaj prosimy, żeby nas zawołać, to wtedy my wyjaśnimy, poprosimy o wyjście. No ale jedni wypili, drudzy wypili, ci byli z dziewczynami, tamci nie byli. Wiadomo, ci co byli z dziewczynami, no to chcieli pokazać, że jak to ty będziesz tutaj pokazywał, co ja mogę, a czego ja nie mogę. A w ogóle to tamten poobrażał, ten się odezwał, no to tamten jak się odwinął, to mu klapsa sprzedał.
Jak mu klapsa sprzedał, no to tamten się zalał, rozwalił mu nos, polała się niucha. Wiecie, no nic fajnego, tak? Był sam, ale przyszedł na darmowe, więc dostał w nos, trzeba było go wyprowadzić. Wyprowadziliśmy go na zewnątrz. Niezadowolony. No cóż, wyjął wtedy swoją magiczną Nokię 3210 i dzwoni do chłopaków, że go wygonili. No, wiadomo, pierwszy, drugi, trzeci, piąty telefon, wiecie jak to w klubie, głośno, no to nikt nie słyszał. Ktoś tam wychodził z tego klubu w końcu i widzą, że stoi chłop. Stoi chłop. Daliśmy mu chusteczkę, żeby nos trochę ogarnął i tak dalej. On do nas z pretensją, czemu my go tu pobiliśmy. Mówię, słuchaj, no nie od nas dostałeś w nos, a dostałeś w nos od chłopaków w środku, wszedłeś na strefę VIP, zachowałeś się nieodpowiednio. Mówione było, żebyś tam nie wchodził, nie zrozumiałeś i tak dalej, ale bo ja chciałem, bo tu dziewczyny, bo to, bo tamto, no ale dziewczyny nie chciały z tobą, tak? No i to taka, wiecie, typowa wymiana zdań. On swoje, my swoje, on swoje, my swoje, my mu tłumaczymy, on nie rozumie, no bo wiadomo, każdy ma swoje racje, tak? No ale wydzwonił tych swoich kolegów, w końcu wyszedł jeden, drugi, trzeci, w końcu ich się zrobiło pięciu. No więc jak to wiecie, jednego kolegę pobito, a kto pobił? A, bo go pobiła bramka. No to bramka go pobiła, który go pobił i tak dalej. Mówię, nie bramka, a jeden z gości zwrócił mu uwagę, była wymiana zdań, dostał w nos. No cóż, no nie zrozumiał tego, żeby nie wchodzić po prostu w strefę VIP, ale to tak nie powinno być i tak dalej. No i wiecie, no i w tym momencie rozmowa nie jednego, tylko już pięciu, tak? Jeden przez drugiego przekrzykują się to, tamto, tutaj będą się z nami bić i tak dalej. No, taka sytuacja mało ciekawa, no bo to na wejściu, ludzie chcą wejść do klubu, widzą, co się dzieje, no tak słabo to troszeczkę wygląda. Tłumaczymy, żeby odpuścili, odbili i tak dalej. No, napatoczył się ten z klubu, wyszedł, żeby się przewietrzyć, który no niestety tamtego tryknął. No i ten mówi, o, to ten mnie uderzył, to ten. No już nie było, że ochrona, tylko że o, to tamten jeden z gości, no bo go poznał, tak? Mówi, a tamten, no tak, ty, i go tam ciśnie epitetami, no bo stoi w klubie. My mówimy, stary, no daj spokój, chcesz sobie wyjaśnić, to wyjdź na zewnątrz, tam sobie wyjaśniaj, tak? No wiadomo, tutaj pięciu, ten to jeden. No to ja nie będę wyjaśniał tutaj z pięcioma, bo z pięcioma to mi zaraz tutaj spuszczą w pierdziel. Mogę wyjaśniać sobie z tamtym, jak już tego. No to wyszedł i wyjaśniał, tak? No tylko wiecie, jak to jest. No znowu tamtemu pocisnął, przywalił mu raz, był od niego silniejszy, większy. No koledzy się ujęli, no więc zaczął się dym.
Ale stał, był na zewnątrz. Chcieliśmy ich rozdzielić, żeby osoby postronne niestety tam nie zostały w tym wszystkim jakby poszkodowane. No więc zainterweniowaliśmy. Wiadomo, że zazwyczaj poza klubem to już nie jest jakby nasze pole, tak? Jakby no nie rozwijamy się w tej kwestii, zajmujemy się gośćmi w klubie. No ale jeżeli poza klubem, przed samym klubem stoją goście, którzy chcą wejść do klubu, stoją dziewczyny, no i tu się biją chłopy między sobą, no to summa summarum musimy zareagować, tak? W taki sposób, żeby to było bezpiecznie, ale żeby się nie bili. No więc rozdzieliliśmy tych chłopaków. Oczywiście jednego wpuściliśmy, mówię, chodź do klubu. Ten, który został zaatakowany przez tych pięciu, no bo wiadomo, że szans nie miał żadnych. A ten zaczął się odgrażać, że no jak to tak? No mówimy, chłopie, no w pięciu na jednego, jeden na jeden cię położył, no a w pięciu chcecie bić jednego, no to tak trochę nie halo, tak? No więc sytuacja taka, wiecie, byle jaka, ci się zachowali nieładnie. Tamten oczywiście tak samo, no ale no trudno, jak to w towarzystwie po alkoholu. Tamten się schował do środka. Ten jeden zaczął się odgrażać, że o, co my tu robimy, ale z nas bramkarze, ale jesteśmy tacy, siacy i owacy. No, tłumaczymy chłopowi, no słuchaj, no sam sobie krzywdę narobiłeś, wszedłeś tam, gdzie nie było potrzeby, byłeś proszony o to, żeby nie wchodzić do klubu, żeby nie pić, a jeszcze nie to, że wszedłeś, to zaczepiałeś ich dziewczyny, piłeś ich alkohol. No, czego oczekiwałeś, że co, że ci podziękują i przyklasną i powiedzą brawo ty? No niestety nie. No stało się jak się stało. No ale zaczął się odgrażać, tak? Że on tutaj, że on tam powie, że on tu zrobi. Tamci go uspokoili koledzy. No i odeszli. No, poszli sobie, tak? Myśleliśmy, no dobra, temat zażegnany, nie? Zażegnany, spokojnie, chyba wieczór już będzie spokojny. A tu tak, z tym spokojem, no tak średnio. Mówię, o, wieczór już dobiega końca, jest fajnie tego, no a tutaj nie bardzo. Nie bardzo, co się okazuje, podjeżdża po cichutku transit, taki biały, standardowy, tak jakby przyjechała, wiecie, ekipa w stylu przywiozłem lód, albo coś w tym stylu. Bardzo często się tak zdarzało w klubach, że przywozili lód, bo się kończył na imprezie, to, tamto, siamto. No i słowem wam, sytuacja przestaje być ciekawa w tym momencie, no bo co się dzieje? Chłopcy wyskakują z samochodu, wyskakują i krzyczą. Gdzie ten epitetami, gdzie ten tamten, siamten i owamten i tak dalej, bo my go tu po niego przyjechaliśmy i będziemy tu się z nim rozprawiać. Ja mówię, panowie, jego tutaj już nie ma, nie? Bo wiedzieliśmy, co się święci. A on jak to nie ma? Jeden z tych chłopów wyjął broń, właściwie to chyba wyjął kałacha albo coś innego, bo to był automat. Jak pocisnął po dachu, jak poleciało po powietrzu, jak się ludzie wystraszyli. Na początku myśleli, że to fajerwerki, a to żadne fajerwerki. Chłop normalnie pociągnął po całości i to tak na grubo, że się porobiliśmy trochę, jednym słowem, naprawdę pełne gacie, bo to było widać, co ma w rękach. I powiem szczerze, że nie było ciekawie, naprawdę nie było ciekawie. Więc jedyne, co tam pozostało, panowie, spokój, chłopa już nie ma, już dawno skończył, wyszedł i tak dalej. Powiem wam, rozeszło się po kościach. Bardzo dobrze się rozeszło, bo nie wiem, co by się wydarzyło, gdyby wycelował broń w naszym kierunku. Naprawdę byłoby bardzo, ale to bardzo źle, bo tam byli ludzie, bawili się, my staliśmy na bramce, no to jak taką serię by pociągnął, to myślę, że byłaby straszna tragedia. Straszna tragedia i to mało powiedziane, nie wiem, czy bym tu dzisiaj siedział i opowiadał. No ale ktoś na górze chciał, żeby było inaczej, tak? Powiem wam, nikomu nie życzę i nawet jakby ktoś opowiadał, że to pierdoły, głupoty, bajki i tak dalej, ja tam byłem, ja to widziałem i byłem świadkiem tego, więc powiem wam, żadna frajda, żadna frajda, żadna przyjemność i nic, naprawdę nic fajnego. Nikomu nie życzę, nikomu nie życzę sytuacji, kiedy ktoś celuje praktycznie w twoim kierunku z broni. To było na zasadzie bardziej chyba straszaka, oni nas chcieli postraszyć, ale tak jak postrzelali, dało nam to do myślenia, naprawdę, uwierzcie mi, dało nam to do myślenia. No, nie ma cwaniaka na broń, nie ma cwaniaka na kulę. To jak ktoś będzie chciał do ciebie strzelić i cię jednym słowem ubić, no to to zrobi, tak? Na szczęście oni tam postraszyli, postraszyli, zapakowali się w tranzyta i pełna dzida i ogień i odjechali. Powiem szczerze, nawet nie chcę wiedzieć kto. Nawet nie chcę wiedzieć, ale sytuacja była to jedna taka sytuacja, która mi się przydarzyła. Były też inne, tak? Ale taka najmniej ciekawa, gdzie naprawdę zagrożenie było w stosunku do ludzi stojących w klubie, przed klubem, bo to był klub po części na otwartym powietrzu. Było mega niebezpiecznie. Było mega niebezpiecznie. Nikomu tego nie życzę. No, uwierzcie mi, nikomu tego nie życzę. Teraz tego nie ma. Ktoś powie, że to bajki, bujdy i tak dalej. No, nie mam powodu ściemniać. Ci, którzy byli w tamtych czasach, chodzili po klubach, różne rzeczy widzieli, różne rzeczy słyszeli i wielu, wielu rzeczy doświadczyli, tak? Wielu naprawdę doświadczyli, o czym sami też nie powiedzą, no bo to tu nie ma się czym chwalić, tak? Bo to nie jest powód do chwalenia, ale powiem wam, to były naprawdę ciężkie, trudne czasy. Inaczej to wyglądało. Inaczej wyglądało miasto. Zupełnie inaczej. No to takim akcentem na koniec dla was i wszystkiego dobrego.